Jak powiększyć usta makijażem? Zastosuj ten trik i zobaczysz, że bez użycia igły w przepiękny sposób zaznaczysz swoje usta. Po pierwsze, użyj rozświetlacza, który nakładamy na łuk Kupidyna, żeby uwypuklić naszą górną wargę. Po drugie, jeśli jesteś na początku drogi z makijażem, to zastosuj patent kropeczkowy, jeśli chodzi o nakładanie konturówki. Polega on na tym, że zaznaczamy łuk Kupidyna, dół naszych ust, zewnętrzne kąciki, a potem łączymy kropki, tworząc przepiękny efekt na naszych ustach. Już Ci to pokazuję. Pamiętaj, chcąc powiększyć swoje usta, zaznaczamy kontur delikatnie ponad czerwienią wargową, ale nie za mocno, żeby to nadal było naturalne. Możesz dodać kropeczki pomocnicze, które łącząc stworzą piękny kontur i możesz zaznaczyć tylko kontur, możesz uzupełnić całe usta, dając jej naprawdę niesamowitą trwałość, wodoodporność, jedzeniu, picie odporność. Ten makijaż ust zostanie z Tobą przez cały dzień.
Możesz uzupełnić ulubionym błyszczykiem, szminką, żeby poczuć większy komfort, bo w tej chwili te usta są matowe. No i cieszyć się pięknym wyglądem Twoich ust, powiększonych bez użycia igły.